Wejść tutaj nie wejdziemy niestety. Teren jest zamknięty. Oto ruiny. Jest tutaj też stanowisko archeologiczne. Ruiny zamku z XVI wieku. No nic, zawracamy. Nie przewidzieli chyba,
Aż jakiś bus będzie się tutaj kręcił?
że tu przyjedziemy. No. I bez problemu można tutaj wjechać busem bez 4x4. A niektórzy sobie lubią tak szykować takie wyprawówki na takie drogi.
Na takie drogi?
Tak średnio, no. Tutaj jest sensowny bociant.
No, on się tu spaceruje i w ogóle się nie boi.
Taki czyściutki.
No, jak ma być?
A tam jest zwierzę na dwie litery.
Koń.
Kuń. Ciężko mu się schłodzić, nie? Dzisiaj.
No bo się też nagrzał mocno.
Tak.
A może tą klimę, może trzeba byłoby ją
Wziąć tam.
odświeżyć? W sensie uzupełnić?
Tak, ale czuję, że ona chłodzi, nie? Jednak.
No tak, chłodzi, ale no tak jakoś...
Ale przydałby jej się pewnie serwis tak przed jakimś wypadem w tropiki, to na pewno.
Tak.
No jak już się rozbuja, to działa dobrze, ale teraz jakoś jak było nagrzany mocno, to
Słuchaj, zobacz, jaki mamy, wiesz, samochód 5,5 metra.
ciężko jest je się zachłodzić. Ochłodzić. Dobra, pan miał rację, to nie miało sensu.
No.
No nie.
To jedziemy. To tyle z Mokrska na dziś albo na teraz, bo jeszcze nie wiadomo, co tutaj wyniknie.
Nie wiadomo. No dobra, to co?
No to tyle. No nie? I jedziemy dalej.
Jaki kolejny punkt programu na dziś przewidujesz?
Kawał wuja.
Kawał wuja. Dobrze. No i pięknie.
Zaraz będzie widać taki fajny.
No właśnie podoba mi się taki widoczek.
Co?
Właśnie podoba mi się ten widok tutaj.
No to tu będzie widać, patrz, po jednej i po drugiej stronie. Wszystko już gotowe chyba na żniwa. Już chyba nawet coś zapierdziela. Kombajn klas. A tu bizon, patrz.
Gdzie?
Widzisz? Starszy.
No tam z tyłu za nami już, no.
No.
Gdzie?
Ta górka nie... <laughs> Już widzę drugą osobę dzisiaj, którą pokonała. W tamtą stronę jak jechaliśmy, to taka mała dziewczynka też prowadziła, no.
Też prowadziła?
My byśmy podjeżdżali, nie?
No, spora szansa.
Zmieniwszy wcześniej przerzutkę.
Lub nie zmieniwszy i się męcząc do utraty tło. Dobra, tyle.
Dobra, nara.
Nara.